Iga Świątek, niegdyś na fali nieprzerwanych sukcesów, obecnie staje w obliczu pytań o spadek formy i przyszłość kariery. Eksperci analizują możliwe przyczyny, w tym współpracę z psycholożką Darią Abramowicz czy ukrywaną kontuzję. Zapraszamy do posłuchania szczegółowej analizy problemów, które trapią naszą mistrzynię. Obecna sytuacja Igi Świątek wzbudza wielkie zainteresowanie wśród ekspertów, znanych postaci ze świata sportu oraz dziennikarzy, którzy analizują jej karierę na arenie międzynarodowej. Wszystko toczy się także u nas, w naszym kraju, gdzie mnożą się pytania dotyczące przyczyn obniżonej formy tej młodej zawodniczki w zestawieniu z jej wybitnymi osiągnięciami z wcześniejszych lat. Z uwagą śledzi się również jej współpracę z Darią Abramowicz, psycholożką sportową, której metody pomocy mentalnej wydają się teraz mniej efektywne niż kiedyś. Niezbyt pochlebne opinie jednego z dziennikarzy są w stanie wywołać niemałe poruszenie w środowisku sportowym. Ich profesjonalny związek rozpoczął się w roku dwa tysiące dziewiętnastym, kiedy to Iga Świątek znalazła wsparcie w Abramowicz, co zbiegło się z serią niezapomnianych zwycięstw na światowych kortach. Wówczas kariery tenisistki nie sposób było powstrzymać. Jej pewność siebie i gotowość do podejmowania ryzyka były widoczne na każdym meczu, a skoncentrowanie na celu było godne podziwu. Niestety ostatnio takiego hartu ducha coraz rzadziej można zauważyć podczas jej występów. Zamiast tego wielokrotnie można było dostrzec jej napięcie emocjonalne, objawiające się łzami po przegranych meczach, częstokroć zasłaniając się ręcznikiem w chwilach smutku. Nadmiar krytyki, jaki teraz zdaje się spływać na Igę, niewątpliwie stanowi dodatkową przeszkodę. Powszechne przekonanie jest takie, że metody pracy Abramowicz mogą już nie odpowiadać aktualnym potrzebom tenisistki. Głos w tej sprawie postanowił zabrać jeden z bardziej wpływowych dziennikarzy. Kwestię spadku formy Igi zdecydował się także skomentować doktor Mark Kovacs, specjalista w dziedzinie biomechaniki sportowej. Zwrócił on uwagę na możliwość, że Świątek zmaga się z nieujawnioną nikomu kontuzją, co mogłoby znacząco wpływać na jej dotychczasową skuteczność na korcie. Stwierdził, że średnia prędkość jej serwisu obniżyła się aż o jedenaście kilometrów na godzinę, co stanowi istotną zmianę. To jego zdaniem może sugerować, że Iga próbuje ukryć odczuwany ból przez wdrażanie nowych metod gry lub że zmieniła technikę, co nie przynosi jednak oczekiwanego efektu. Jego uwagi zostały wypowiedziane w audycji sportowej Sofa Sportowa, a dyskusja na temat potencjalnych powodów jej słabszej gry nadal się rozwija. Dziennikarze oraz eksperci z dziedziny sportu zgodnie podkreślają, że w życiu Igi Świątek musiało dojść do jakiegoś znaczącego wydarzenia, które mogło przyczynić się do obecnych trudności psychicznych młodej tenisistki. Są zaniepokojeni szczególnie jej obecną kondycją emocjonalną.
Z każdym przedłużającym się nieudanym sezonem tenisistki zauważalne jest, jak bardzo zmaga się z blokadami natury psychicznej. Coraz częściej widać, jak w trakcie rozgrywek popada w sztywność, a następnie rozpada się emocjonalnie, co niejednokrotnie kończy się wybuchami gniewu, łzami oraz wulgaryzmami. Łukasz Jachimiak, dziennikarz związany z portalem sport kropka p l, wprost sugeruje, że nadszedł odpowiedni moment, aby zwrócić uwagę na pracę psycholożki Darii Abramowicz, która współpracuje z Igą. W obliczu narastających pytań dotyczących jej metodologii oraz efektywności wsparcia, jakiego udziela, coraz istotniejsze wydaje się dokładne przyjrzenie się jej działalności, zwłaszcza w kontekście rosnącej presji, z jaką zmaga się tenisistka. Konrad Ferszter zauważa, że w obecnym chaosie komunikacyjnym brakuje konkretnych, jednoznacznych oświadczeń zarówno ze strony samej Darii Abramowicz, jak i jej sztabu. Zauważa, że gdy Iga Świątek święciła triumfy, psycholożka chętnie dzieliła się swoimi wnioskami na temat psychologii sportu oraz szczegółami ze współpracy z Igą w różnorodnych mediach, ciesząc się rozgłosem. Teraz jednak, gdy pojawiły się wyzwania i potrzeba kompleksowych wyjaśnień, jej milczenie staje się coraz bardziej wymowne. Ferszter wyraża życzenie, by Abramowicz zorganizowała spotkanie z dziennikarzami, które rozwiałoby wszelkie wątpliwości i odpowiedziało na nagromadzone pytania, zamiast utrudniać dostęp do informacji poprzez selektywne wypowiedzi dla poszczególnych redakcji. W trakcie tego samego programu krytyczne uwagi wyraził także inny dziennikarz Piotr Żelazny z platformy Viaplay. Podkreślił, że problematycznym w obecnej sytuacji jest ukrywanie istotnych informacji i unikanie bezpośrednich odpowiedzi, co jedynie podsyca atmosferę tajemniczości. Kultura polegająca na insynuowaniu i puszczaniu oka sugeruje, że istnieją niejawne fakty, o których wiedzą tylko wybrani, co nie służy niczemu poza pogłębianiem chaosu. Żelazny przypomina, iż istnieją rzetelne, profesjonalne drogi do zbadania takiego tematu, jak chociażby dziennikarskie dochodzenie, które mogłoby w sposób transparentny wyjaśnić sprawę bez sięgania po domysły i półsłówka. Warto zaznaczyć, że Iga Świątek z pełnym przekonaniem staje w obronie swojego zespołu współpracowników, w tym także swojego trenera Wima Fissette'a, podkreślając, że dokonała wyboru swojego teamu tak, aby odpowiadał jej indywidualnym potrzebom i preferencjom. Świątek, znana na całym świecie tenisistka, która zdobyła uznanie nie tylko za swoje umiejętności sportowe, ale także za dojrzałość i profesjonalizm, wyraźnie zaznacza, jakie znaczenie ma dla niej otaczający ją zespół. Jedną z kluczowych postaci w teamie Igi jest Daria, którą Świątek opisuje jako nieustanne źródło wsparcia i zaufania. Zaufanie to nie jest łatwo zdobyć w świecie zawodowego sportu, gdzie presja i oczekiwania często są przytłaczające.
Iga podkreśla, że jej relacja z Darią, jak i współpraca z resztą zespołu, opiera się na wzajemnym zrozumieniu i pewności, co jest niezwykle istotne w kontekście utrzymania stabilności emocjonalnej i koncentracji na celach sportowych. Wierzy, że jej widzowie i fani powinni być świadomi, iż to ona ma decydujący wpływ na skład swojego zespołu, co podkreśla jej autonomię i dojrzałość w podejmowaniu kluczowych decyzji. Ostatnie wydarzenia pokazują, jak istotne jest, aby sportowiec mógł pracować w klimacie wolnym od dodatkowego stresu i presji, jednak Świątek zauważa, że w wyniku nagonki medialnej zaczyna brakować takiej przestrzeni. Tego rodzaju nadmierne zainteresowanie mediów generuje dodatkowe napięcie, które jest niepotrzebne i niewskazane. W świecie sportu, gdzie każdy detal ma znaczenie, umiejętność poruszania się w tej trudnej przestrzeni jest więc nie tylko wyzwaniem, ale i sztuką. Iga, odpowiadając na pytanie zadane podczas konferencji prasowej, wykazała się nie tylko elokwencją, ale także determinacją, by chronić swoją przestrzeń roboczą i komfort psychiczny, co jest nieocenione w kontekście osiągania dalszych sukcesów na międzynarodowej arenie sportowej.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.